Kancelaria, słucham?
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do kancelarii adwoka- pana mecenasa Kaszewiaka?
Tak, zgadza się, dzień dobry.
Dzień dobry, Paweł Kołodziej z tej strony. Ja miałem przyjemność występować kiedyś z panem mecenasem w sprawie dla reportera odnoszącej się do Krzysztofa Kononowicza i chciałbym, wtedy pan Kaszewiak, wtedy pan Kaszewiak tam zajmował swoje stanowisko w tej sprawie i chciałbym go serdecznie zaprosić na pogrzeb pana Krzysztofa Kononowicza, który odbędzie się w Białymstoku o godzinie piętnastej jutro na cmentarzu Świętego Boboli.
Mhm. Mhm. Dobrze, proszę pana, przekażę panu mecenasowi.
I proszę pana mecenasa serdecznie pozdrowić i powiedzieć ode mnie, że przynajmniej to jest chyba jedyna rzecz, którą by zrobił dobrze, gdyby się na tym pogrzebie zgłosił. Dobrze?
Dobrze, proszę pana, tak, jeszcze raz tylko godność pana poproszę.
Paweł Kołodziej, ja brałem udział w nagraniu z panem Kaszewiakiem wtedy w sprawie dla reportera i, i, i dlatego serdecznie pana Kaszewiaka zapraszam na pogrzeb.
Mhm. Dobrze. Dobrze, dobrze, przekażę.
Dzie-
Przekażę panu mecenasowi. Uprzejmie dziękuję.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Do widzenia. Dziękuję.